Zaraz to powiem wilka.
Czerwony kapturek.
Z babcią. Mama. Mama. Wilk. Leśniczy. Lekarstwo. Koszyk.
Gościnnie wystąpi pan doktor i pan cesarz.
A ja kiedyś opowiadałam to mojej młodszej siostrze.
Dawno, dawno temu.
Dawno, dawno temu żył sobie dziewczynka, która nosiła zawsze czerwoną pelerynkę. I wszyscy przez to ją nazywali Czerwonym Kapturkiem. Zbierał marki i mieszkał z mamą.
Pewnego dnia
Czerwony kapturek
szedł do babci, poszedł po koszyczek, który mama mu dała i mama powiedziała:
masz tutaj
Tutaj
koszyk
i zanieś do babci ten koszyk.
i
nie spocznij ze ścieżki. Kapturek poszedł.
I zobaczył, jak był w głębi, że, że tam jest dróżka kwiatów i pomyślał, że babcia by się na pewno ucieszyła, jakby uzbierała trochę dla niej, dla niej kwiatów.
Poszedł na trawę. Nawet nie zauważył, że mm, idzie w złą stronę.
Nagle usłyszał coś z, krzka, z krzaków.
I nagle wyskoczył wilk krzaków.
I nagle wilk krzaków. I podchodziła, aż w końcu upuściła koszyk.
I zapytał wilk się czerwonego kapturka.
I co tu robisz, mała dziewczynko? I, i czerwony kapturek się wystraszył. To jest wilk! Upuścił koszyk czerwony kapturek.
A wilk pozbierał ciastka, włożył do koszyczka, założył fartuszek, no i dał kapturce. Wilk się zapytał,
Czerwony kapturku, gdzie idziesz?
Czerwony kapturku, gdzie idziesz?
a, a kapturek powiedział,
Do babci.
a wilk powiedział,
Biegnę tam pierwszy.
a wtedy usłyszał strzały leśniczego i wtedy szybko pobiegł.
Później czerwony kapturek zgubił się i potem
Zauważył, że się zgubił, siadł pod drzewo i, i płakał. Później jak przyszedł
cesarz leśniczy.
wtedy zapytał się, gdzie idziesz?
Idę do babci, bo moja babcia jest chora.
I dla niej mam ciasteczka i, i
Powiedział i leśniczy powiedział:
czy widziałeś złego wilka, ale kapturek się wstydził, więc nie powiedział i powiedziała nie.
Czerwony kapturek dalej poszedł, a, a wilk poszedł ścieżką i był pierwszy tam, a, a za nim czerwony kapturek poszedł z leśniczym i kapturek weszedł do, zapukał do babci i, i odpowiedział wilk.
Kto tam?
Babciu, to ja, czerwony kapturek, przyniosłem ci ciasteczka.
I wtedy wilk powiedział tak samo jak babcia. Drzwi są otwarte.
Wejdź, wnusiu, drzwi są otwarte. I kapturek y, weszedł, położył koszyk, a wilk powiedział: przytul się do mnie. No bliżej. <laughs> Nie śmiej się bez wygłupów. A czerwony kapturek jak zobaczył wilka, to myślał, że to babcia.
Wilk w... <laughs> Kapturek zapytał się wilka.
Dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć.
Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
A dlaczego masz taką wielką buzię? <laughs> Zęby!
Żeby cię lepiej zjeść.
Patrzył na kapturka.
Koszyk
Kapturek się wystraszył. Yy, yy, poszedł do ściany, no bo wilk się coraz bardziej zbliżał. Kapturek wołał,
Pomocy!
I drugą małą dziewczynkę zjadł na deser.
a leśniczy to usłyszał. Poszedł.
No i pobiegł do domku babci.
I go palnął w głowę.
No i przeciął mu brzuch i chyba wilk urodził babcię.
Teraz sprząta. Wszystko się dobrze skończyło.
Wszystko się dobrze skończyło. Wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha.